Dobra, cześć. Tytuł mojego tutorialu powinien brzmieć Windows siedem profesjonalne wysuwanie sprzętu, bezpieczne wysuwanie sprzętu U S B. Też wam pokażę. Chcę wysunąć to, ale nie mogę. Dlaczego? Trzeba sprawdzić, jaki proces blokuje. Trzeba włączyć Event Viewer, wpisując tu. I sprawdzamy system, jaki proces nam blokuje, ale na przykład wyczyszczę log. Ach, co ja robię? Aha. Nie, dobrze robię, bo myślałem, że robiłem kopię zapasową. Bo jak robicie kopię zapasową, to lepiej nie usuwajcie logów ani niczego. No i odświeżamy. Refresh i co tu nam blokuje? Co? A, wiem. To można akurat wyłączyć. Nic się nie stanie. To, to, to nie ma wpływu na działanie U S B trzy zero, bo to jest aplikacja, która ma opcję, że można wyłączyć opcję zasilania. To się tym nie martwcie. No i sprawdzimy teraz. No już mamy bezpiecznie wysunięty sprzęt. Teraz sprawdzę, czy mogę inny z moich dysków wysunąć. Nie, to muszę odświeżyć, bo musiałem wyczyścić log. Czemu się pojawił? Musi być to! Wykrzyknik w żółtym trójkącie. Nie patrzcie na to ani na to. Autodesk Genuine Service. Usługa Autodesk, muszę ją wyłączyć. Bo i tak na razie nie włączam programu i kolejny dysk wysuwam. No i proszę. A jak to nie działa, to możecie użyć aplikacji o nazwie HotSwap. E, już wam pokażę. Kazuyuki Nakayama ten program napisał, Japończyk. To służy do wysuwania e, urządzeń, które obsługują E, port e, SATA albo eSATA, jak macie stację dokującą z tym portem, ale ja nie lubię portów eSATA, bo one czasami nie działają stabilnie, ale i tak czasami używam ten program. Mimo to, jak wam okazałem, za pomocą dziennika zdarzeń możecie wykryć, jaki proces blokuje wam wysuwanie bezpieczne waszego urządzenia. O, jeszcze sprawdzę tam u góry. Także mam nadzieję, że się wam podobał tutorial.